Siemanko wariacie, witam cię w odcinku. Na początku zostaw łapkę i suba, pamiętaj o wpisaniu kod do sklepu, który w tym momencie, w tym momencie masz na ekranie. Zostaw suba z dzwonkiem, łapkę w górę, zapraszam cię na Discorda. Pamiętaj o używaniu pistoletu, bo pistolet jest najlepszy, a dzisiaj zagramy sobie tylko i wyłącznie pistoletem. I żeby udowodnić wam, że pistolet jest lepszy od pompy, ostatnio dodałem klip, który miał jedenaście sekund, że pistolet jest lepszy od pompy, to w tym momencie pokazuję wam od cały odcinek, w którym cały jest przeznaczony właśnie pistoletowi. Także dzięki, że jesteś i zapraszam cię do oglądania. Dobra, jak widzicie, jesteśmy już w gierce i lecę sobie w tym momencie na jakąś miejscówkę tak, aby zdobyć pistolet i żeby udowodnić wam to, że pistolet jest lepszy od pompy, to nagramy taki oto właśnie film, w którym gram tylko pistoletem. Jeśli podoba wam się taki film, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. Dziękuję wam za trzy tysiące subskrypcji na moim kanale i napiszcie w komentarzu, jaki film chcielibyście zobaczyć na trzy tysiące subików. A ja zapomniałem, że ja nie mogę zbierać zwykłych broni, tylko gram pistoletem. Na szczęście nikogo nim nie zabiłem. Zbieram pistolet, granat mogę używać, bo granat to w sumie to jest przedmiot taki, który się kończy tak zwanie, więc, więc no, można go chyba używać, tak mi się wydaje. Powiem wam i wydaje mi się tak szczerze, że pistolet został albo usunięty, albo ma zero procent resp yy, poza, poza właśnie automatami, więc spróbuję może znaleźć w automacie albo z jakiegoś lutu pistolet, bo jak widzicie nadal nie mam broni i mam tylko pistolety, jakąś kukurydzę i leczenie. O, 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 właśnie tutaj jest automat i czy w nim będzie pistolet? Zabudujmy. No nie, no jest jakaś A W P. Ale oszukali mnie. Tam jest jeszcze jeden automat, pokazuję na mapie. Tu są w sumie trzy automaty. Dobra, tu też jest jakaś broń do kupienia. Co tu jest? Też jest snajperka. Tam jest jeszcze jeden automat, tam już musi być pistolet. Nie, tam jest leczenie. No nie no. Ta gra mnie impostoruje, wariaty. Ty. Chłop się nie rusza. On chyba nie żyje, ale ma pistolet? Nie ma. Dobra, żeby nie było. Ja go dobiję kilofem po prostu. Bo kilof w sumie to chyba nie broń, tak mi się wydaje. A nie wiem, czy te granaty zaliczamy, czy nie. Na razie nimi nie zabiję, bo w sumie mogą się przydać na potem, a stakują się po sześć, więc potem będą mi brakowało. O, ktoś do mnie strzela. A ja nadal nie mam broni. Przydałby mi się ten pistolet, żeby jakkolwiek tutaj kogoś powyjaśniać. O, czy to nie jest pistolet przypadkiem? Nie, coś mi się tu przewidziało, tu jest tylko wędka. O, ktoś mnie goni. Dostałem. Szukaj pistoletu, snajper, proszę. Szukaj pistoletu. Byku. O, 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 o. Nie ma. Patrzcie to. Właśnie go granatami. Shit, on ma pompę. Ale podobno pompy są słabe, tak stwierdziłem. Dobra, zabudowałem go. Uciekam.
Ty, pistolet! Znalazłem pistolet, byku. Ty, to jest dobra, bot to jest, okej. Uleczmy się. Da się go wynająć? To się go nie wynajmuje tak. Myślę, że tak się go wynajmuje. Dobra, czekajcie. Gdzie on uciekł? Oho. Dobra, zabudujmy to. Cofnijmy się. Zabudujmy, uleczmy się. On nam niszczy górę. Dobra, minus pięćdziesiąt. Ma biało. Okej, okej, okej. Pompę już od-, po-, jak mam pistolet, to już oddaję. Yy, pięćdziesiąt biało ma, biało ma. pięćdziesiąt H P. Lecę na niego. Teraz go już muszę dojechać. Taki kozak był. A teraz mu pokażę, kto tu rządzi. I że pistolet to najlepsza broń, jaka istnieje w tym so-, sezonie. O! Gdzie on uciekł? Ojojoj. Biało ma. Znowu pięćdziesiąt H P. Gonię go. dwadzieścia pięć H P ma. Teraz muszę go dojechać. Teraz albo nigdy. Teraz już dojedam. Jest! Dobra, mamy to. Mamy to. Pistolet jest najlepszy. Ulepszę sobie ten pistolet. Na zielony, okej. Zielony pistolet mamy. Tu jakiś, jakiś rubin, to sobie go zbiorę. Tu snajperka to się nie przyda. Nie wiem w sumie, czy może wylecieć właśnie z tych skrzynek w końcu to to, czy nie może. I wiadomo teraz jest, że na pewno może wam wypaść y, z tego y, pistolet po prostu leżący. Tutaj się coś przed chwilą budowało. On się tu leczy. Bo kogoś, kogoś zabił w tym momencie. Pistolet? Nie ma pistoletu. Dawaj, dawaj, edytuj. A. O nie, jakiś spoceniec. Dobra, z takimi to akurat na pistolet na pewno nie wygracie. Bo oni będą tylko edytować i nie potrafią normalnie grać. Czemu mi w ogóle takich osoby dobiera, to też nie mam pojęcia. Ale on ma trochę mało I Q, to widać już po nim. To już po nim widać, że on nie umie się czasami zabudowywać. Także to jest tylko jakiś dzieciak, który właśnie... dwadzieścia, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa, okej. Mi się tu myszka zablokowała i nie mogłem go strzelać normalnie. Lecę w sumie też do strefy. Tu jest jakiś lód. Zabiorę sobie lód stąd. Może będzie jakiś pistolet. Czy jest jakiś pistolet? Uwaga. Pistolet, nie ma pistoletów, okej. Pamiętajmy, że on jest obity. Biało ma, biało ma, biało ma. Dojeżdżajmy go. Leży jakiś spoceniec dzieciak. Pamiętajcie, żeby wyjaśnić właśnie takich spoceńców pistoletem, żeby ich upokorzyć, że pistolet jest lepszy od jakiegoś śmiesznego P M A, czy tam pompy. Także pamiętajcie, żeby używać pistoletów. Team Pistolet w komentarzach. Hashtag Team Pistolet napiszcie. Jak ja idę po zrzut.
Może wypadnie z niego pistolet jakiś złoty. To w sumie nie byłoby złe, ale raczej chyba nie ma takiego, takiej szansy. No właśnie, jest jakaś A W P, ale są przynajmniej launchpady, więc będziemy mogli sobie uciekać. Zedytuję sobie to. Także na spokojnie. Tu jest jeszcze, jest tu skrzynka. Jak ta skrzynka nam odda pistolet, to będzie wtedy mega dobrze. Trzeba albo jakieś leczenie może. W sumie potki też są spoko, wywalę tą wędkę, bo w sumie wędka już się tam nie przyda, chyba mi się tak wydaje. Bo i tak nie ma niczego w strefie. I idę się kampić do jakiegoś krzaka może, żeby mnie nie zauważyli. I wtedy wygrywamy giereczkę. Taka jest nasza taktyka. Ej, zostałem jeden na jeden, co jest grane? Ludzie się strzelali przed chwilą. Więc on tu gdzieś musi być. Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. On nie ma strefy przecież. On nie ma strefy. Wyczekajmy go, wyczekajmy i on nie zdąży. On się teraz leczy potkami. I on się tam leczy. Dobra. Dobra, dostał. dwadzieścia siedem dostał, pamiętajmy. Jest obity, jest obity. Trzeba go dojechać, trzeba go dojechać. On jest naszym celem. Pistolet ma mało ammo, pistolet ma mało ammo. On nie wie, że ma... Ajajaj. Dostał, dostał, biało ma. Jest za strefą. Patrzcie to, patrzcie to teraz. Ajajaj, znowu ma biało. Dostał, pamiętajmy, że dostał więcej niż pięćdziesiąt. A on się teraz leczył. Ja się teraz leczę w ten sposób. Dostał biało. Okej. Zapamiętajmy. G G! Wygraliśmy! Wygraliśmy z pistoletem samym, proszę państwa. Sam pistolet wygrany, także dziękuję bardzo za oglądanie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o używaniu pistoletu. Siema!